Jak pogodzić pasję z przyszłą pracą, jeśli to dwa różne światy?
Moim zdaniem najlepiej będzie wtedy szukać pracy, która jest możliwie zbliżona do naszych zainteresowań, do naszych pasji. Jeżeli chcemy realizować dalej nasze pasje i traktujemy je jako coś, co w tym momencie a, jest warte rozwoju, jest warte zaangażowania, to pytanie, czy jesteśmy w stanie znaleźć taką pracę, która będzie jednocześnie łączyła tą pasję i pozwalała nam zdobywać środki do życia. Jeżeli jest to możliwe, to teraz tylko kwestia jakby szukania sposobu realizacji. Natomiast jeżeli będzie to trudne do realizacji, możemy zawsze połączyć pracę a, zawodową z, z realizacją zainteresowań, z wchodzeniem w takie a, a, zajęcia, w takie aktywności, które będą uzupełniały naszą pracę zawodową. Nie jest powiedziane, że musimy robić cały czas to samo, tak? Czyli jeżeli ktoś realizuje się artystycznie, może równie dobrze za chwilę pracować społecznie i jedno drugiego nie wyklucza. Natomiast pozwala to jakby realizować swoje pasje w innej przestrzeni niż przestrzeń zawodowa. Czasami dzieje się to z pożytkiem zarówno dla pracy, jak i dla pasji. A jedna rzecz, która też jest moim zdaniem dosyć ciekawa w tym temacie, to to, że mamy możliwość a, zmieniać zarówno nasze zainteresowania, jak i nasz, naszą pracę. Możemy w tym momencie kształtować tą rzeczywistość zgodnie z obowiązującymi potrzebami na rynku pracy, tak? Ale jednocześnie gdzieś tam realizować swoją pasję, swoje zainteresowanie. Możemy to łączyć w jednym miejscu albo próbować to realizować odrębnie, łącząc to w swojej osobie.